No, dzisiaj chyba dwudziestego lipca. Jesteśmy z Jaśkiem na, w Strzelcach. Testujemy, będziemy testować śmigła. Na razie Janek leci na swoim śmigiełku, na którym ma ustawione, dwułopatowym, na którym ma ustawione sześć czterysta obrocików. Poleci, zrobi krąg, wyląduje, podmieniamy na trójłopatowe. Będziemy patrzeć wrażenia, obroty, temperatury, zużycie, bo na tym trójłopatowym sobie polecimy na taką godzinną wycieczkę. Start będzie na samostawiaczu. Sprawdziliśmy <clears throat> świece, takie ciemniejsze, osrane majty. Wiaterek taki, powiedzmy, że dwójeczka. Dwójeczka. Pan Janek w górze. No, pan Janek tutaj kombinuje, kurczę, przy drzewach, ale trochę buja nim, mam wrażenie. Dobrze, siadaj tam. Okej. No, żeby nie wywrócić, bo akurat teraz wiaterek się trochę wzmógł. Tu w tej przecince. Dobra. Teraz będziemy zamienić śmigiełko. Dwułopatowe na trójłopatowe moje zero trzydzieści siedem trzynaście.
Koczyca weź teraz czekaj.
No to tulejkę wyjmij, kurczę, jak, jak, jak tam e, wypchaj ją. Albo ją wypcha ten. Nie, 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 musisz wypchać tulejkę. Bo u mnie jest inna średnica i ja mam po prostu e, tu, tulejkę. Dobra. No dobra, teraz zakładamy moje trójłopatowe śmigiełko. Po paluszku. Po paluszku. Nakrętkę z góry.
Dobra.
To wszystko.
Dobra, i to wszystko. Patrz płomień.
Teraz ja z tym płomieniem to są gorzej.
Nie no, ja się odsunę, żeby ten. Sprawdź maksymalne obroty. Poczekaj, czekaj, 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 czekaj. Czekaj. Woo! Poczekaj. sześćset dwadzieścia.
trzysta mniej.
No trzysta mniej. Także będzie locik ee, z zawirowywaczem podciśnieniowym. Wlane jest siedem literków. siedem literków, co nie? I na śmigiełku moim zero trzydzieści siedem trzynaście trójłopatowym. No, po godzince lotu zobaczymy, ile spali. Lecimy sobie na taki, powiedzmy, godzinny locik, żeby zobaczyć, ile pana Janka spali Simco Mini dwa ze śmigiełkiem dwu, e, trójłopatowym. I pan Janek w górze. Teraz idę ja. Było wlane, z tego co pamiętam, e, siedem, dobre siedem, a jest no cztery i pół, czyli dwa i pół litra, dwa i osiem, dwa i pół w tych granicach spalił na śmigiełku trójłopatowym
Takie dobre siedem. osiem, dwa i osiem.
E, zawirowywaczem na zaciągniętych trymerkach.
Tak, oczywiście.
Na zacią- A jakie obrociki były w locie poziomym?
No tak cztery tysiące.
cztery tysiące cud.
Cztery tysiące były.
Aha, aha.
Cztery, nie wiem, cztery, cztery dwadzieścia, cztery pięćdziesiąt, o. Cztery tysiące pięćdziesiąt.
cztery tysiące pięćdziesiąt. Dobra, czyli okolice, czyli zapasu jeszcze było dwie, dwa tysiące chyba czterysta, dwa tysiące czterysta zapasu obrotów do maksymalnych.
No, dwa. Bo na, na trójłopatowym na sześć wchodzi, na sześć.
Aha, na sześć tysięcy sześćset.
To
No dobra. Teraz idziemy zobaczyć u mnie. Na trójłopatowym pali mi czwórkę, na tym dwułopatowym pali cztery i pół. Taki spokojny locik. Przy masie startowej powiedzmy tam rząd wielkości sto sześćdziesiąt, powiedzmy kilka kilogramów. No, pan Janek teraz po wymianie śmigiełka na dwułopatowe będziemy się bawić. Start na samozawiacza. No i poszedł. No, drzewa. Wuja. Teraz chyba będzie lądował już. No, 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 no. A, jest pętelka. Jest pętelka. Uważaj!